Witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony Adrian z kanału jockerfarm. Jak widzicie, za mną jest serwis od Korbanka. O, tutaj za nami jest Kacper i Paweł. Będą działać dzisiaj przy rozstelku. Siema Kacper.
Siemanko.
Siema. No.
Siemka.
I myślę, że dzisiaj podziałają jeszcze jutro. Będą wszystkie paski sprawdzać, napinać wszystko według tego katalogu. Będzie kombajn uzbrajany w kamery, kombajn uzbrajany w centralne smarowanie. Więc trochę jest roboty, nie? Dwa dni?
Oj, może być ciężko.
No i później od razu jedziemy, będziemy prawdopodobnie sprawdzać go w jęczmieniu. I tyle. Myślę, wam, myślę, że wam nagram coś dalej, później. Bo teraz będzie wszystko rozmontowywane, przyszykowane i widzimy się za moment. Pada.
Wziąłeś laptopa?
Tak, wziąłem, wziąłem.
No bo trzeba będzie go zaprogramować tym pięciokilowym młotkiem, nie?
Młotek.
No. Patrz, pogoda spieprzyła się.
Nie, już ma nie padać.
No ale ogólnie, ogólnie ten.
Ale burza wczoraj była wieczorem, słyszałeś?
Burza była? Nie, nie widziałem.
No. Jak?
Napierdala tego deszczu i babce się chyba kurwa ten lipiec sprawdził, że cały lipiec ma być deszczowy.
No.
Ona tam zapisywała.
Bo babcia ma takie coś, że od początku, od Wigilii rozpisuje.
Aha.
Wigilia to jest styczeń, później luty, marzec, każdy dzień.
No. No. No, każdy dzień, następny to jest dzień miesiąca, wiesz?
Do końca, nie?
Aha.
I co w tym dniu jest, tak jest pochmurnie deszczowo. E, przypadło, że, w, że ten, nie wiem, który tam dzień jest jako lipiec i wypadło jej, że jest pochmurno i deszczowo.
Aha.
Mówi, będziecie mieli chujowe żniwa.
No. Cały dzień było wtedy pochmurne deszczowe.
No i tak się zaczęło przecież, zobacz.
Nie to ciekawie.
No.
No. A jak młody ma na imię?
Gdzie słonecznie, nie?
Ten drugi?
Paweł.
Paweł.
Paweł, tak, dobra. On młody, on starszy od ciebie, nie?
Starszy ode mnie.
<laughs>
Ale niech będzie młody.
No.
<laughs>
Bo on jest u ciebie na stażu, tak? Czy ty u niego byłeś?
Nie, no tak w sumie, w sumie razem, nie? Jakoś tak sobie.
Tak, aha, no to dobrze. Uzbroiliśmy go w te, w gaśnicę, wiesz? Dokupiłem jeszcze dwie nowe. Nawet na silniku tam jest.
Bo wy tego John Deere od Janasa macie, nie?
Tak, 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 od Janosa.
No to my mieszkamy od nich chyba z pięć albo trzy kilometry, o coś o takiego.
Tam cała,
Tam ziemia
No kawałek.
cała wioska z tych pomidorów tylko jak widzieliśmy,
o nas. No,
No,
Tak, tak.
no.
tam
I w, i w
zobacz.
cały Kalisz to ziemia tam cały czas.
Rychnowie?
Nie zabijaj.
Ale jak to odzwierciedlone.
Ołówkiem, nie?
No.
Tak.
Czemu?
O, ołówkiem i cienkopisem poprawiłem, nie?
Jak to ładnie wygląda.
A jak w roku żniwa?
Chłopaki z Łaszkowa przyjechali do nas z rysunkiem.
Pozdrawiamy wszystkich widzów.
W szczególności pozdrawiam Macieja z Pleszewa, pozdrawiam.
A w, a w, tak jest.
Pleszew, mierzyliśmy, nie?
I szko szko szkołę
Lesze, marsze,
Przez plesze.
rolniczą w Marszewie. A w, a w szczególności chłopaków i panią wychowawczynią z klasy drugiej B T A.
no i szkoła rolnicza.
O.
To, to następny rok na pewno zdane masz.
Pozdrawiamy.
A.
Zaklepane. <laughs> Nic dla was nie nagrałem dzisiaj, bo <laughs> mało co się działo. Kamery są zamontowane. Będzie?
Centralne smarowanie będzie jutro montowane.
Kombajn przejrzany.
No, przegląd zrobiony przed żniwami.
Kamerki zamontowane.
Jutro centralne smarowanie i co jeszcze?
No i w pole.
I w pole. Myślisz, żeby jutro ukosić zbiornik?
A to gdzie tam niesiesz? To jest zestaw naprawczy do Rostelmasza. Gdzie to niesiesz?
No szykuję już na jutro, nie? Trochę podoszczyć i...
To jest nowy komputer.
Do wgrywania oprogramowania.
Kamera jest w zbiorniku jedna, druga kamera jest na tył i trzecia kamera jest na rurę. O, tutaj pokażę wam. Tutaj, bo też fajnie wygląda, fajnie to będzie, jak będzie się sypało zboże. Tutaj jest na tył. Jakby nam się na przykład zapchał albo jakaś iskra, o daj Boże, żeby nie było. Wtedy troszeczkę możemy szybciej zareagować, nie?
Jak zakończymy, to ci opowiem, co będziesz potrzebował.
Pozdrów przyjaciół, Paweł.
Nie ma. <laughs> Witam was w kolejnym dniu. Chłopaki działają przy kombajnie, a ja tutaj kompletuję powoli takie rzeczy e, potrzebne do kombajnu w trakcie koszenia, jakby coś się zepsuło, czyli żyletki. Żyletek dużo wziąłem ogólnie, nie wiem po co tyle, ale niech będzie. Tutaj są śruby wszystkie do tych żyletek. Tutaj mam od gardzieli klucze, czujniki, to jakieś duperele, e, magnety, przeciw noże. No i co wam pokażę? Przeciw noże i tu mam noże. Rostelmasz? A gdzie produkowane są? No zgadnijcie. Gdzie? W Niemczech. Made in Germany. Niemcy produkują noże i są dostępne. Witam was w kolejnym dniu. Nic nie nagrywałem praktycznie dzisiaj, ale pokażę wam, co zrobiliśmy. <laughs> Fuszerka, odwalona kolejna fuszerka. Jest tak. Dadam! Zapiankowane to. Powiem wam, że dosyć fajnie to wyszło. Tak to wygląda. To, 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 to wszystko zapiankowane z tej strony. Kombajn już praktycznie przygotowany.
Cześć.
Siema Przemek.
Siema.
Bartek jest. I zobaczcie, tu mamy plandekę. Tata zamówił taką plandekę już dawno. Gramatura sześćset pięćdziesiąt. O.
Dasz pas?
Nie ma pasa, muszę znaleźć. Gramatura sześćset pięćdziesiąt. E, więc nie powinna przeciekać. E, troszeczkę za krótka z tej strony, dlatego nie będzie można nasypać dużego czubka, bo tu jest dwanaście metrów, a dziesięć i pół mamy, to mamy półtora metra zapasu. Nie doszły do nas bloki, jestem trochę wkurzony, bo dzisiaj miały być bloki. Jak nie dojdą jutro do godziny dziesiątej, to szybko robimy tak. Bierzemy te dwa bloki i te dwa, bo będziemy robić na razie taką zaporę, czyli tu dołożymy i trochę tutaj.
I będziemy sypać. Ile nasypiemy, tyle nasypiemy, bo mamy trochę więcej zrobione, zapiankowane tutaj. Najtańszym sposobem można było co innego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Człowiek uczy się. I tyle. Tak mi się wydaje, że będzie ok. Niektórzy tak mają i nie narzekają. Ten jęczmień nie będzie leżał cały rok, tylko będzie leżał miesiąc tutaj, maksymalnie. Przyczepy są uszykowane. Wszystkie też narożniki dodatkowo e, uszczelniłem. I jest tutaj e, uszczelki postawione nowe. Duża przyczepa jest szczelna, czy nie?
Tak, woda tam.
<laughs> A kiedy padało? Dwa dni temu padało, a woda stoi do tej pory, więc... A wczoraj padało, no.
Wiesz, jak otworzyłem burtę, to sauna na Przemka poleciała.
Tyle wody było? Dużo wody tam?
No nie, na mnie nie poleciała, ja z boku stałem.
I jutro zaczynamy żniwa.
Tak?
I tyle, no. Ostatni dzień przed żniwami. Jutro w Jęczmień wyjedziemy prawdopodobnie o dwunastej. Badaliśmy dzisiaj rano, to miał dziesięć, nie, jakie dziesięć? czternaście dziewięć, gdzieś tak około jedenastej. A na koniec dnia, to już po zachodzie, miał trzynaście siedem. Więc jutro na pewno będzie miał około trzynastu, bo jutro ma być cieplej, dwadzieścia pięć stopni. Eee, musimy go kosić, żeby on był troszeczkę suchszy w łanie, bo mamy odbicia w ścieżkach technologicznych. Nie desykujemy, nie randapujemy rzepaku, e, jęczmienia, więc on to wszystko dojdzie tutaj na kupce. Tamten będzie miał więcej, ten ma mniej, wciągnie, będzie miał około czternastu. Bartek będzie odwoził z tatą?
Ty fuszerki miałeś nie nagrywać.
No.
Fuszerka? Przecież to piękna robota.
Nagrywaj i to puścisz, to mnie moja zajebie.
No sami się wydają. Ja mówię, fajna kurę kalamitka, a tu.
No, a bądź widzisz, ty?
No. O, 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 widać, że o jednym myśli, nie?
Kurwa, na przewodzie się bawię, już mi tu kurwa nie mów.
Nie, Dawidzie? A Dawid tylko słucha.
Nie, nie, nie. Zobacz, Dawid tak milczy, nie?
No, a taki był gadatliwy.
Żeby mi kurwa o mnie nie powiedział, tak.
Karolina, jak zobaczy ten odcinek, to ostatni raz cię puści w tą delegację. <laughs> A ty będziesz jechała? Gdzie ty jesteś? Co? Marcelina? Mm, podoba się, nie? O. Gdzie jedziemy? O, guziki? To, to <laughs> dobrze jest równo. Witam was w czwartym dniu. Dzisiaj przygotowaliśmy plac do sypania jęczmienia. Chcecie zobaczyć, jak to wygląda? Tak to wygląda.
Cześć Przemek. Po raz czwarty.
Cześć.
Odcinek z czterech dni, bo nic się nie działo zbytnio. E, dzisiaj mieliśmy wjeżdżać nawet na społeczność. Wczoraj stawiłem kombajn przygotowany i czekał na wjazd w jęczmień. Ale rano pokropiło, kurde, pokisiło. E, <laughs> siedemnaście procent do godziny trzynastej. Później tam o godzinie szesnastej miał czternaście dziewięć. No i tak i tak to czternaście dziewięć z ręki, nie? A jak byśmy zrobili, a jakbyśmy wymucili to kombajnem, to by jeden procent na pewno doszedł, a my chcemy tutaj to na magazyn sypać. W odcinku poprzednim wam mówiłem, że się wkurzyłem, bo nam bloki nie doszły. Yy, porozmawiałem z panem, no to nawet wysłał nam te bloki mniejsze, żeby tutaj już były chociaż te ściany grodziowe, te ściany zaporowe. Są sto dwudziestki, tak jak tutaj, i tutaj są dziewięćdziesiątki. Powiem wam, wcale głupie to nie jest, bo możemy sobie robić jak chcemy, czyli tutaj będzie słup, tutaj będą słupy, nie? Za tym, z tej strony. No i tutaj będzie brama wjazdowa. O, wyraźcie swoją opinię. Czy zrobić tak jak tutaj jest, o tak, tak i tutaj tak samo i zrobić jedną bramę wjazdową, czy zrobić dwie bramy wjazdowe i tam będzie tutaj taka L-ka, o takie C dalej. O, odtąd będą bloki szły tak, tak, tak. Bo jednak podjęliśmy decyzję taką, że będzie najlepiej, yy, najlepiej by było właśnie tak jak tutaj jest. Może zrobić jedną bramę wjazdową na środku. I już wcofuję się przyczepą. Tu jest cztery siedemdziesiąt, więc powinno być ok. Nie doszły nam jeszcze wszystkie bloki. Czekamy na trzecią warstwę. Przyjdzie jeszcze sześćdziesiąt bloków do nas na duże żniwa, przed dużymi żniwami. I jęczmień będzie sprzedany, to będzie tutaj zrobiony jeszcze wyżej o jeden segment, o jedną warstwę, czyli metr osiemdziesiąt, a jak nasypiemy zboża, to przecież nam zboże tutaj do dwóch i pół metra to lekko możemy sypać. Opiankowaliśmy to. Naszym zdaniem mi się podoba, jest ok, fajnie to wygląda, takie fugi. I tą piankę, jak możecie zobaczyć, to yy, zapiankowane to było i po prostu jak ona już dosychała, to ubiliśmy i teraz taka twarda jest. Już tutaj było jeżdżone, włożone te bloki. Praktycznie nigdzie nie ma uszczerbków. Pracuje ładnie. Nie ma problemu jakiegoś. Nam się podoba. O, zobaczcie, jak zafugowane świeżo. Wszystko dopiero zasycha. W kombajnie mamy zrobione centralne smarowanie.
E, tak to wygląda, tak to się prezentuje. Jeszcze będzie oznaczone. O, proszę bardzo. Będzie to oznaczone numerkami, tu przypisane. Ile na przykład, co ile czerwone będzie na przykład e, za każdym razem, co codziennie trzeba będzie smarować, na przykład niebieskie, żółte będzie, coś takiego. Piękny napis mamy, jockerfarm. O, bajka. No. Tutaj zestaw kalamitek. Proszę bardzo. Pięknie. Centralne zrobione. I można się bawić. My widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie jutro będą żniwa. Nie mogę się doczekać. Zobaczymy, jak to sypie. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji kanału i widzimy się już jutro. Na razie, cześć. Imprezę będziemy robić.
To też. Ale będzie oświetlone.
Tu by było, tu by było dobre na wesele na dwieście osób.
Będziemy alkohol pić, babcia, spożywać. No pewnie, otwarcie hali.
Tak.
A kto się żeni?
Ty, no ale ja, ja naprawdę, no którędy wy będziecie wjeżdżać, wsypywać?
No tutaj jest, a tutaj babcia jeszcze nie zagrodzone. No, zagrodzimy w koło i tyle, nie?
No jeszcze.
I weźmiemy flexa i zrobimy dziurę.
Ja nie wiem. To jakie to.
Co? Ale co, to nie wygląda? Nie fajnie?
A, a, takie popierdolone.
Co ty, babcia? Zobacz, tu będzie. Tu jest fajnie zrobione.
No, no tu, no,
Tu jest słup. I, i ścianka, nie?
no, no i tam.
Dotąd, koniec. I tam. A tu już nie będzie zagrodzone.
A, a tu, a, no tu już nie, a, ale tu jest zagrodzone, a tam też będzie słup.
No też będzie słup.
No ale a, nie wiedzie.
No bo będzie tu wjeżdżał. O, będzie wjeżdżał i na róg będzie sypał, tu będzie sypał i podgarniał i tyle.
Aha.
No. Tak, babcia.
Zmienili zdanie i zostawili sobie murek.
Zmieniliśmy zdanie, bo tak więcej usypiemy po prostu.
Zmienili zdanie i zostawili sobie murek.
No ja nie wiem, to mi się nie podoba. Za duże takie diabelstwo, żeście porobili. Hmm.
Czemu? Duże?
E.
Fajnie jest.
Babcia nie lubi dużych rzeczy.
Jeszcze ile tu tych e, trzeba? E, no.
Bloków? Jeszcze pięćdziesiąt co najmniej.
Idź pieruny ogniste. To.
Ale furtkę ci zrobić, babcia? Tutaj, żebyś chodziła?
No ja nie, nie wiem, ja sobie drabinkę wstawię.
Tak? Czemu?
O, ja tu gęsi założę albo kaczki.
A jakby zrobić z tego duży kurnik?
A, no kaczki e, i tamten basen wstawię, wody napuszczę i będą.
O, ale ty na basen to dobre.
No.
Ale basen wyporność ma.
Mm.
Rozpierdzieliłby to.
No. Oj.
M- mówię, że mogą się rozepchać trochę te zapory. To robią takie coś, że takie kątowniki. Tutaj wiercasz się, tu wiercasz się. Taki pach, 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 pach. I on trzyma, nie? Co jakiś czas można by było dać takie coś. Pomyślimy, zobaczymy.